Headshoty nie wchodzą? A jak tam wasz refleks? Wiecie, że możecie poprawić swojego skilla w grach za pomocą jednego kliknięcia w ustawieniach gry? Nie? To posłuchajcie do końca. Nvidia Reflex 2 to najnowsza odsłona technologii redukującej opóźnienia w grach, wprowadzająca innowacyjną funkcję o nazwie Frame Warp. Podczas gdy pierwotna wersja Reflex koncentrowała się na synchronizacji pracy CPU i GPU w celu minimalizacji kolejek renderowania, Reflex 2 idzie o krok dalej, aktualizując wyświetlaną klatkę na podstawie najnowszych danych z myszy tuż przed jej wysłaniem na ekran bez ponownego renderowania. Jeśli brzmiało skomplikowanie i tego nie kumacie, to przekładam z technicznego na nasze. Technologia NVIDIA potrafi przerywać kolejkę renderowania klatek, tak aby skrócić opóźnienia systemowe do minimum, aby sygnał z myszy, kliknięcie i jednoczesne nakierowanie na przeciwnika było możliwie jak najbardziej zsynchronizowane. Nowa technologia to nie tylko usprawnienie, to prawdziwy przełom. A co w efekcie? Znacznie niższe opóźnienie między ruchem gracza a tym, co widzisz na ekranie. I tak przykładowo w grze The Finals czas reakcji spadł z 56 milisekund do zaledwie 14 milisekund. To czterokrotny wzrost responsywności obrazu, który może dać realną przewagę w grach turniejowych. Reflex 2 wykorzystuje dodatkowe zasoby GPU do geometrii i rekonstrukcji obrazu, dlatego wymaga kart z serii Nvidia GeForce RTX 40 oraz 50 i działa oczywiście na laptopach z kartami Nvidia. Jeśli lubisz rywalizację sieciową i przy okazji używasz generowania klatek, to Reflex 2 jest dla Ciebie obowiązkową pozycją.